Dobri dzéń, witómë w pòstãpnym dzélu Kaszëbsczégò Kalãdarium. Dzysô wëdarzenia òd 17 do 23 séwnika. 19 séwnika 1939 – kapitulacjô wòjsk pòlsczich przed Miemcama na Kãpie Òksywsczi. Tegò dnia wzął sobie żëcé płk. Stanisłôw Dąbk. 20 séwnika 1275 – zdënk Mscëwòja II z Eùfrozyną. Bëła to drëgô białka tegò ksãca. Eùfrozyna bëła ju tedë matką Władisława Łokietka. 21 séwnika 1869 ùmarł Arthur Schopenhauer, ùrodzony we Gduńskù filozof miemiecczi, aùtór midzë jinszima dokôzu Swiat jakno wòlô i pòkôzk. 22 abò 23 séwnika 1405 na zarazã ùmarł Barnim VI, ksążã pòmòrsczi i wòłogòjsczi. Je pòchòwóny w Kenz-Küstrow na Przédnym Pòmòrzu w Miemcach, gdze je téż jegò nagróbk z 17. stalata. To ju wszëtkò na dzysô. Do ùzdrzeniô.